Cześć wszystkim, witam na moim kanale. W dzisiejszym odcinku będziemy wspólnie sadzić pierwsze rozsady i będzie to papryka. Ja tutaj mam kilka papryk ostrych, kilka papryk słodkich oraz kilka nasion, które zebrałam sama w poprzednim roku z papryk zakupionych w sklepach. Zapraszam do oglądania. Potrzebne będą nam doniczki. Ja tutaj mam doniczki P dziewięć, bo będę wysie-, wysiewała po kilka roślinek do jednej. Potrzebna nam będzie też ziemia. Ja już mam przygotowane znaczniki podpisane z datą, co mamy w danej doniczce, żeby potem nie pomylić sobie papryk, żeby ewentualnie dosiać te, które nie wzeszły. Ja mam nożyczki, nasiona, jakaś taca. Ja jeszcze mam perlit namoczony wcześniej. I teraz dodam go do ziemi, którą mam tutaj z boku. Perlit jest namoczony, ponieważ wtedy on się tak nie pyli i jest go łatwiej przekładać. Nie rozsypuje się. Perlit mieszam z ziemią po to, aby ziemia była lżejsza. Perlit dodaję po to, aby ziemia była lżejsza, bardziej przepuszczalna, aby nie dochodziło do rozwoju żadnej pleśni. Wszystkie doniczki wypełniamy ziemią. Ziemię sypiemy bardzo dużo, praktycznie po sam czubeczek. Zostawiamy pół centymetra od góry, lekko ugniatamy, ale tylko lekko. Możemy jeszcze raz odrobinkę ziemi dodać. I tak, przygotowane doniczki. Za chwilę będziemy wysiewać papryki.
Doniczki wypełniamy tak wysoko, ponieważ ziemia ta z czasem, kiedy będziemy podlewać, opadnie, a nie chcemy, żeby roślinki były zbyt głęboko w doniczce, bo to utrudnia dopływ światła. Jeśli chodzi o rodzaj ziemi, jaką będziemy używać, to najlepiej, żeby to ziemia była przepuszczalna. Na pewno nie może być z nawozem, bo może młode roślinki spalić. Ważne jest, abyśmy na końcu, po posadzeniu roślinek, podlali je pierwszy raz od góry delikatnym strumieniem, tak żeby nasionka daleko nie wpadły w dół, nie zapadły się. Następne podlewanie należy wykonać już od góry, od dołu, przepraszam, po to, aby korzonki zaczęły szukać wody i rozszerzać swój system korzeniowy. Piszcie w komentarzach, ile papryk w tym roku Wy planujecie wysiać. Czy kupujecie gotowe rozsady, czy przygotowujecie je sami. Mi w tym roku potrzebny jest około pięćdziesięciu sadzonek, więc będę siała po kilka nasionek jednej odmiany. Odmian, miam, odmian mam jedenaście. Nie wiem, czy te nasionka, które zbierałam sama, będą kiełkowały w stu procentach, ale tym się nie martwię. Zawsze można dosiać troszkę później. Pudełko, w którym mam dzisiaj ziemię, zakupiłam stacjonarnie w Lidlu. Bardzo fajne są takie tace do wysiewu. Można je kupić w wielu różnych sklepach ogrodniczych, ale to pudełko jest głębokie. Można dodać tutaj dużo ziemi. Nie wysypuje się. Także dlatego postanowiłam używać takiego, a nie innego.
Chyba udało mi się wstrzelić w liczbę doniczek. Lubicie w ogóle jeść paprykę? W karcie powyżej podlinkuję Wam filmik, w którym opowiadam, co można już teraz wysiewać w styczniu. Niedługo na kanale pojawi się odcinek, w którym będę opowiadała o roślinach, które możemy wysiewać w lutym. Więc zachęcam do subskrypcji kanału. Dobrze. Doniczki mamy gotowe, wypełnione ziemią. Teraz będziemy wysiewać. Pierwsza to będzie papryka słodka. Linki, gdzie kupiłam papryki, będą na dole. W tym opakowaniu mam tylko sześć nasionek, więc wysieję wszystkie. Jak widzimy, nasionka papryk są dość duże, więc ułatwi nam to sianie. Zacznę sobie po kolei. Rozrzucę nasionka w równych odstępach, tak aby potem w łatwy sposób można było je pikować. Teraz musimy znaleźć znacznik. Ja ich tu mam dużo i mi się pomieszały, ale znalazłam. Teraz bierzemy odrobinę ziemi i lekko przysypujemy nasionka. Taką, myślę, półcentymetrową warstwą wystarczy. Można delikatnie ugnieść, ale nie trzeba.
Jakieś większe kawałki rozbijamy. I już możemy wbić znacznik. Znaczniki, jakie ja polecam, to najlepiej takie, aby one nie siąkły wody, bo wtedy niestety napisy mogą nam się zmazać. Najlepsze będą plastikowe. Ja używam takich. Kupiłam gdzieś w sklepie za parę groszy. Są fajnie długie. Na pewno są wielokrotnego użytku. Można oczywiście ten flamaster, którym ja pisałam, zmazać w bardzo prosty sposób. Strasznie mocno zaklejone są te opakowania. A chcę, żeby zostały mi na kolejny rok te nasionka, żeby nie wilgły. Więc po wykorzystaniu już nasionek, które chcemy użyć, zaklejamy tutaj taśmą i po prostu przechowujemy w suchym, chłodnym miejscu. I te nasionka będą zdatne do użycia przez jeszcze kilka lat, jeśli będziemy tak postępować za każdym razem. Tutaj mam taką paprykę słodką. Też wysieję tylko sześć nasionek. Mam nadzieję, że kiełkowalność będzie stuprocentowa. O, mam siedem, to posieję siedem. Przysypujemy ziemią i szukamy znacznika. Udało mi się za pierwszym razem. Później będzie coraz trudniej. Dużo mam papryk, których nasiona mam z poprzednich lat, które pozbierałam sama. I niestety nie mam ich takich nazw prawidłowych. Mam tylko tak podpisane papryka. Ewentualnie jaki rodzaj, słodka czy ostra. Są to papryki, których smak mi odpowiadał i które zakupiłam w sklepach spożywczych.
Więc jeśli tylko chcecie mieć fajne odmiany, które Wam smakują i macie sprawdzone z jakichś sklepów, można pozbierać sobie nasionka. Nawet teraz to w niczym nie przeszkadza. I jeśli chcemy, to możemy te nasionka wysuszyć i potem dopiero posiać. Lub, co zalecam bardziej, wysiać je od razu wprost do ziemi, takie mokre. One szybciej wykiełkują. Teraz posadzę taką. Posieję. Jest to też papryka słodka. Jest to ciekawa, podłużna papryka. Zobaczymy, jak dużo owoców urośnie na jednym drzewku. I teraz szukamy znacznika. Wbijamy. Pamiętajcie, aby na znaczniku była napisana data. Wtedy będziemy sobie mogli sami ocenić, czy te papryki były wysiane za wcześnie, czy w odpowiednim czasie. Teraz będzie papryka ostra habanero, czerwona. Przy tych nasionkach musicie uważać, będą one ostre. Więc sama zastanawiam się, czy chyba nie będę ich w ogóle dotykać. Tych mogę wysiać więcej. Jestem bardzo ciekawa ich kształtu. Są tu jakieś nasionka, czy nie ma? Dobrze, wrzuciłam kilka więcej. Nic nie szkodzi. Przysypujemy lekką warstwą ziemi. Można też te nasionka przykrywać na przykład grubszą warstwą perlitu albo ziemią z zawartością większą perlitu. Można używać też wermikulitu. Także naprawdę opcji jest bardzo dużo. I pamiętamy znacznik. Tutaj mam w opakowaniu Nasionka papryki, już szukamy nazwy. Nasionka zbierałam na chusteczki, podpisywałam, opisywałam. Tutaj jest papryka żółta słodka, podłużna, więc wysieję kilka. Tych dam troszkę więcej, bo boję się, że mogą nie wyrosnąć. Widzę, że nie mam znacznika, więc tutaj sobie odstawię i dopiszę. Brakło mi, ale to nic. Przysypujemy. Możemy to robić również z dziećmi, zachęcić je do siania swoich małych własnych roślinek. Tutaj mam paprykę podłużną, ostrą, czerwoną. Tych nasionek tak naprawdę sama zgromadziłam już kilkanaście różnych odmian. Też nie mam znacznika. Zapomniałam widocznie. Więc też odstawię sobie na bok i potem dorobimy znacznik. Teraz przykrywamy warstwą ziemi i będziemy siać kolejną. Tutaj mamy paprykę ostrą, żółtą.
Przykrywamy i czekamy. Papryki mogą schodzić od siedmiu do czternastu do nawet dłużej. Zależy od temperatury, jaką mamy w pomieszczeniu, pod-, wilgotności podłoża i od tego, czy nasiona były odpowiednio przechowywane. Pikować roślinki będziemy za około miesiąc, może troszkę więcej, w zależności od tego, jak duże urosną, może nawet wcześniej. Musimy obserwować. Wbijamy za-, znacznik i idziemy do kolejnej. Tutaj mamy paprykę pomarańczową. Zawsze nasionami można się podzielić z innymi, wymienić, jeśli na przykład chcecie jakieś inne odmiany. Tutaj mam paprykę ostrą. Grudki wszelkie lepiej rozbić, żeby roślinki miały łat-, łatwe podłoże do kiełkowania. I ostatnia papryka.
Będzie to czerwona, bardzo ostra, takie malutkie, które możemy kupić w supermarketach. I teraz należy wszystkie papryki podlać i odstawić w ciepłe miejsce. Aktualnie nie muszą mieć słonecznego parapetu, bo jak widzimy jeszcze roślinki nie wykiełkowały. W późniejszym momencie należy im je albo doświetlać, albo położyć na słonecznym parapecie. Pamiętajmy o tym, żeby ich nie przelewać, gdyż może ziemia zacząć pleśnieć. Mogą zjawić się ziemiórki. Jak walczyć z ziemiórkami? Podlinku, podlinkuję Wam film u góry. Zachęcam do subskrypcji kanału, lajkowania. Dziękuję na dzisiaj to wszystko. Cześć!